Jestem Cebulek LOL, a to jest Lego Marvel Super Heroes. Y, I mój pierwszy odcinek na kanale i, i ta seria z Lego Marvel Super Heroes będzie się nazywała Szaleństwa w Nowym Jorku. A temuż to, że to się dzieje w Nowym Jorku i nie będę za bardzo siedzieć na charaktery, bo, bo nie ma co robić. Y, Następny odcinek z mojej serii bodajże pojawi się w po Wielkanocy gdzieś. Przepraszam, że tak długo, ale chcę wam zrobić niespodziankę z tą grą. Zaś nie włączyłem opcji dodatków, przepraszam. To zablokowane ja mówię. A, to ja idę dla całości. <laughs> Jak to wygląda? <laughs> Zaraz wam pokażę moją twarz. O ile to zadziała, bo nie wiem, czy zadziałają oba dodatki. Okej, nie chce mi się. Je. Ant-Man nie, a jak właśnie, ciekawostka, jak, won, jak ktoś gra w Lego Marvel Super Heroes, <laughs> polecam te dodatki. Postacie potem komicznie wyglądają, matko. Dobrze. Mm. A właśnie, ciekawostka, chciałam wam powiedzieć, że ten, że jak macie w Lego Marvel Super Heroes dodatek mini postacie, to Ant-Man nie może się potem zmieniać w nie, mniejszą jeszcze postać. Chcę wam pokazać, jak będzie wyglądał w tym przypadku Groot. Jak to <laughs> wygląda? What the hell? Co to jest? Patrzcie, jak on słodko chodzi. Ja! A tego nie pamiętam, żeby tak to... <laughs> Jak to wygląda. <laughs> Dobrze. To dzisiaj głównie będzie... Wezmę sobie Ironmana. A, może być ten i tak tylko do... Chcę... Dzisiaj chcę wam pokazać widoki na Nowy Jork. Przynajmniej na jedną dzielnicę Manhattan. Bo innych dzielnic nie mam dozwolonych. Oszustwo. Dobrze, to gdzie? Najpierw muszę to, to coś znaleźć, a potem się zniszczyć i na to wejść. E, o, to jest tam. Ale nie, przecież to nie ta dzielnica.
Co to jest? Co się stało z Statuą Wolności? Gdzie ona ma tą swoją czapeczkę? Nie mówcie, że na nią też to zadziałało i... Nie. Tak, chyba tak. O matko boska, nie, jak to wygląda? Co to jest? No dobra, ale nie to chciałam wam pokazać. Ale, na, ale to nawet nie wiedziałam, że tak się dzieje. Ze Statuą Wolności też. Ale podejrzewam, że Liberty by wyglądało podobnie, tylko że mniejsza. Ewa, gdzie jest ten żuraw? Na mapie poszukam. Ja dawno w tą grę nie grałem. No miesiące temu na chyba grałem dopiero. Gdzie jest? Gdzieś w środku, to co ja szukam po brzegach. Godziny i godziny mijają. No nie chcę mi się szukać, ale pokażę wam inne coś. Oskorp, os, tu jest. Dobrze. To ja zlatuję na dół, albo siemanko z powrotem. Czemu ja powiedziałem siemanko z powrotem? Okej. Okay. Jak się... Okej, wejdę tu. O ja! I używam mocy Spidermana. Wygląda jakby... I godziny mijają. Ciekawe, czy długo jeszcze będę spadać w to samo miejsce. No matko boska. To jest trochę irytujące. Okej, na to się już nie wespnę. Ale tak się wespnę. O dziwo, teraz mi lepiej idzie. Dziwne. Jej, jej. Używam tajnych mocy Spidermana wspinania po ścianach. No błagam, ile wy macie tych przegródków? Du- dużo jeszcze mi tego budynku zostało? Dobrze, to jedziemy w górę.
Okej, z tego, że budynek się robi coraz krótszy, już jest coś, to oznacza, że to już jest koniec. Nie! Nie! Okej, Smolet to jest, ja tu robię tak. Bo za długo się wspinałem na to, żeby teraz... Aha. Nie! O! O dobrze. Gdzie ta przegródka? Okej. Piszcie mi w komentarzach, jaka... Słyszycie mi to? Matko boska, jaki odgłos. Dobrze. Mm. Teraz Venoma będę. Albo i nie, tak, Venoma albo w pieskówce. Zobaczę, bo już nie pamiętam. Matko. Mm, zawiesiłem się. Nie. O matko, co to? Jak to będzie ma? Jak słodziutki! Jaki nocha. Bum. Nie użyję Venoma. Do kogo? Co? Ja. Sandman, może ty. Bo ty masz takie coś podobne. Ty reagujesz ino na też. Ja. Żal. Okej. No nareszcie. Udało się. Ja chcę wyjść, ja chcę wyjść. Zaraz zobaczę, czy kraj. Tu się nie... O matko. Dobrze. Nie wiem. Załapałem się na budynek i... A ty nie masz tej minki. E, nuda. <laughs> O, co to by... Jak... Czekajcie. Ja! I... O ja. A tego się nie spodziewałem. O. Pływajmy, pływajmy i grajmy. To już powoli odcinek się będzie kończył. Pa, pa, do następnego odcinka. Siemano, cześć, pa, pa.